Witam. Tym razem chciałbym pokazać Wam jeden ze sposobów zmiany hasła do profilu administratora bez informacji na temat poprzedniego hasła. Więc klikamy Start, wybieramy Uruchom. W nowym oknie wpisujemy Control User Password dwa i klikamy OK. W nowym oknie możemy sobie wybrać profil, na którym chcielibyśmy zmienić hasło. Podświetlamy administratora i klikamy Resetuj hasło. Wpisujemy nowe hasło w obu polach. Klikamy OK i jeszcze raz OK. Następnie uruchamiamy komputer ponownie i od tej pory, aby dostać się na profil administratora, musimy użyć podanego przez nas hasła.